No to ruszamy tą przygodę.
Wi- Ruszamy! Musimy go pokonać!
Go, go Power Rangers!
No kurde, te głupie drzwi! No głupie drzwi! No. O, działa. No! Mm. <laughs> Głupie drzwi.
Ślino.
No. O, wyszłem.
Spoko, masz pełne życie. Dlaczego mój koń jest niezniszczalny?
No wiesz, w dzisiejszych czasach konie muszą być niezniszczalne.
To nawet fajnie. Ty, zombiak, wytestuję moje rzeczy na tobie. Mój miecz. <gasps> O nie! Gdzieś, co się dzieje? Znowu się respi.
Kto?
Witcher.
O!
O, widzę go. Leci. Leci.
Buduję znak.
Tu, tu, tu.
Buduję znak kolejny.
On, on, on siedzi na drzewie i kręci się w kółko. On ma szwagra. Uwięził szwagra. Tam jest szwagier?
O!
Tam jest szwagier.
Gdzie?
Tam.
Poczekaj, użyję mojej niezawodnej enderperły.
Nie, to nie szwagier. Dlaczego on się kręci w kółko? O kurde, zobaczył mnie. A, zobaczył mnie, zobaczył mnie. Chyba mu zwiałem.
Poczekaj, użyłam mojej enderperły.
Ej, nie ma go. Wow!
Ała. Gdzie jesteś?
Zwariowałeś?
No, enderperły użyłem.
Nie wiem, ale on gdzieś tu jest.
Ej, jesteśmy przygotowani.
Słyszę go, ale nie widzę.
Czekaj, użyjemy potki. Chodź tu. O!
On taki głupi nie jest. Na jakiego wygląda.
O! Użyłem wszystkich potek.
Nie, nie chcę się bawić.
O! Gdzie on jest?
Mm-mm. Uciekam.
O! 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 Wywaliło mnie!
O, o. On demoluje... Ała! On demoluje wszystko, co tylko mu stanie na drodze. On teraz patrzy się na drzewo. Te potki nie działają.
O!
Ej, co to takie... Co to było takie niebieskie?
No, co ta potka nie zadziałała?
Czy jesteś w grze? Ej, on, on sam się wysadza.
O! Gdzie on jest?
Nie wiem, ale sam się wysadza. I patrzy się na drzewo.
Widzę go!
Nie dam się tak łatwo.
O! O!
Jego strzały odpychają się. A, zostaw go! Ty, ała.
O! Mam jak potkę.
A, ojej, wpadłem do dołka.
Przeżyjesz.
Co tu się dzieje?
O! Zostaw! Go! Ała.
Czas na
O!
pork chopa.
O!
Idziemy. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers!
Aj, mogę tego nie przeżyć.
Mam życie na wyczerpaniu.
Mam jeszcze siłę.
O, to się na pewno przyda. Dobrze, że to wziąłem.
Co?
Koksy! A!
A! Zapomniałem! Nie ma.
A co mnie bombarduje? Mam koksy! A, a, a. On, on się chyba wkurzył.
Wychodzę.
Bombarduje się.
Gin! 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 Ja się zdenerwowałem! Nie bezkarnie!
Wow, co się stało?
Będzie, będziesz! Nie będziesz! Bezkarnie! Na
Ła!
Pomszczę cię!
Zabiłeś mnie.
Przez przypadek.
Dobrze, że mam te dead pointy. Tam, tam.
Wygraliśmy! Pokonaliśmy go! Udało nam się!
Zabiłeś mnie.
Przez przypadek. Udało nam się!
Moje itemki.
Mam twoje ity. Udało nam się! Udało! Mam nową pamiątkę. Udało nam
Udało nam się. Dyżyżys, to sukces. Udało się nam pokonać tego stwora. Udało, udało, to sukces.
się.
Dobra, mam... E, mogę spytać, gdzie reszta moich itemków?
Ja wszystkie mam. A teraz...
Gdzie moje koksy?
No ja mam.
Gdzie moja reszta rzeczy?
Ja mam!
No gdzie ty jesteś?
W domu!
No ja jestem na tym, y, tym rozwalonym terenie. No dawaj!
To poczekaj. Użyję... Masz jakąś enderperłę?
Nie, bo mi, bo mi wszystko ukradłeś. Oddawaj moje itemy.
O!
Dzięki.
A nie, to oddawaj, diamenta oddawaj.
Czekaj. Dobra, to jest twój. O, mam achievement.
<laughs>
Nie, to... no ja. A ja nie miałem trzech staków dirta.
Wszystko twoje.
Co ty mi z tym dirtem?
Ale ja... Teraz po wojnie wypijmy razem mleko.
To nie jest dla... A moje koksy?
Dałem ci. A teraz masz i razem wypijmy mleko.
Gdzie?
Na zdrowie. No ej, chodź tu. Na zdrowie. Ach.
Tak, a moje spodnie? Aha, tu. A mój kilof?
Dam ci lepszy. Za podziękowanie masz. O, i jeszcze nowa zbrojka.
Ale nie, ta chyba jest lepsza. Nie. Ta jest lepsza.
Dobra, to tą. Już masz lepszą. No, a teraz wstawiam obrazek.
Rafa obrazek naszego zwycięstwa.
Bum! I jak?
Moment.
Chwila. Poczekaj, bo tu mi obrazek spadł. O. O tu. I jak?
O, łopatę mi wci-, a łopatę zgubiłem. <laughs> Tak.
A,
A, spoko. Chyba to jest wszystko, co miałem. Nie o-, oprócz mojego jednego patyka.
A patrzcie, popatrzcie na to.
Oddawaj mojego patyka!
Nie mam.
Aaaa! Chciał zostać na polu bitwy.
E. A. Chodź tu i popatrz się na to. Ale razem.
Wygląda ładnie. Ale co? Ale...
Chodź tutaj. I popatrzmy się razem i zrób yy, kliknij F pięć i zrób screen, i zrób print screena.
Dobra. He.
A teraz odwróćmy się do tyłu i zrób teraz jeszcze raz kliknij F pięć.
Czekaj, nie, poczekaj. Jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilkę. Jeszcze chi-, jeszcze chwilka. Muszę headshota zrobić. Obróć się. No, obróć się. Bo jeszcze nie zrobiłem.
Czekaj.
Moment. O, idealne światło. Nie wiem, czy zrobiłem. No, zrobiłem, no.
A teraz odwróćmy się tak. Z F pięć tak do tyłu. Ej! No.
Pyk. Ja też mam pelerynkę. Lol. <laughs> Wygląda jak pół mojej twarzy.
Jak? Zrobiłeś?
Czekaj, trzy, cztery. Headshot. No. M- mój, mój aparat fotograficzny.
Dobra, teraz czas pochować moje rzeczy.
Ja będę chodzić w moich rzeczach.
A ja będę chciał je zdeperować.
Dobra. A ja, a ja, a ja muszę y, iść.
Ej!
Dzięki.
Moje buty!
Co twoje buty? Nie mam twoich.
To są moje buty!
Nie ma, nie mam.
Poczekaj, oddaj moje buty, bo...
Masz na nogach.
A. Dziwnie. Aha, by mi się założyły.
To ja idę. Dzięki. Dzięki.
A.
Może kiedyś przyjdę, tylko usunę sobie te dead pointy. Więc ruszam. Ruszam więc. Ruszam.